Dzień dobry. Witam serdecznie. Witam Ciebie. Dzisiaj chcę zapytać Ciebie, czy potrafisz usłyszeć ciszę? Czy miałeś już takie momenty, taki stan? Czy potrafisz wejść w taki stan totalnego spokoju, wyciszenia całkowitego, odłączenia się od zewnętrzności, od hałasu, szumu, gwaru na ulicy, na zewnątrz? Czy potrafisz również wyłączyć się ze swoich myśli, jakby odciąć się od swojego umysłu, jakby przestać słyszeć cokolwiek, nie tylko uszami zewnętrznymi, czy też wewnętrznymi, ale swoim umysłem. Po prostu nie słyszeć nic. Czy potrafisz wejść w taki stan? Czasami ten stan jest potrzebny, bo jeżeli masz nadmiar problemów, kłopotów, jeżeli już sam nie wiesz, co masz robić, to wówczas właśnie możesz wprowadzić się w taki stan totalnego spokoju, wyciszenia. I zauważ, że w takich momentach, kiedy potrafisz to zrobić, nagle jakby twoje problemy, sprawy będą odebrane przez ciebie z innej perspektywy. Więc jak ważne jest usłyszeć ciszę. A jak to zrobić? Przede wszystkim weź głęboki oddech. Weź następny oddech i jeszcze tyle, ile ci potrzeba. Jeżeli potrzebujesz, zamknij oczy. Oczywiście wcześniej usiądź spokojnie albo połóż się. Postaraj Postaraj się, aby wtedy nikt do ciebie nie przyszedł, nie przychodził, nie masz umówionego żadnego spotkania, nigdzie się nie śpieszysz, nic nie zaprząta twojej głowy. Wyłącz telefon, wyłącz wszelkie urządzenia i tak sobie po prostu leż lub siedź. Jeżeli chcesz, możesz to robić również na stojąco. Wszystko zależy od ciebie, ale pozycja siedząca jest wystarczająca i uważam lepsza. I co wówczas? Po prostu zatop się w sobie. Najpierw poczuj jakby twoje ciało. Odczuj, jak ono siedzi czy też leży spokojnie, jak ręce są jakby bezwiedne, nogi, szyja, plecy. I tak jakby opadaj, tak w spokoju, spokojnie. Jeżeli w jakimś sensie skupisz się na ciele, zapomnisz o umyśle. I wtedy, kiedy poczujesz już się taki zrelaksowany, taki spokojny cieleśnie, to jeżeli gdzieś tam jeszcze jakaś myśl przychodzi do ciebie, powiedz jej, że nie potrzebujesz jej, że teraz nie masz czasu dla niej, że to jest nieważne. Przymknij oczy, czy też jak wcześniej masz już przymknięte i skup się, skup się tylko na sobie, na swoim spokoju, na tej błogości, na tym relaksie. I trwaj w tym, ile potrzebujesz. Słysząc ciszę, czyli nie słysząc nic innego, czyli inaczej słysząc nic, możesz wejść w taki stan błogości, totalnego relaksu i nagle inne sprawy, wszelkie sprawy zewnętrzne będą jakby odsunięte od ciebie, tak jakby nieważne. I wówczas, trwając w tym stanie, nieważne czy minutę, czy dziesięć minut, czy godzinę, trwaj ile potrzebujesz, tak jak tobie to jest potrzebne. Odczujesz wówczas, poczujesz, usłyszysz całym sobą to, czego naprawdę potrzebujesz. Usłyszysz swoje wnętrze, usłyszysz siebie.
W tej ciszy odczujesz, że słyszysz siebie. Odczujesz, czego naprawdę potrzebujesz, co jest dla ciebie korzystne, co jest dla ciebie właściwe. W tej ciszy poczujesz, poczujesz to na pewno. Gdy to poczujesz, jednocześnie zrozumiesz, zrozumiesz twój problem, zrozumiesz, dlaczego masz pewne zachowania, dlaczego coś zaprzątało twoją głowę do tej pory bardzo, dlaczego życie jest takie, nie inne. Usłyszysz odpowiedzi na twoje pytania, jeżeli sobie je zadasz później, ale równie nie musisz nic mówić w myślach, nie musisz nic oczekiwać, niczego, nie musisz o nic pytać. To, co jest tobie potrzebne, przyjdzie, przyjdzie samo w tej ciszy. To tak jakby forma medytacji, ale nie korzystaj z żadnego urządzenia, nie korzystaj z muzyki, nie korzystaj z zewnętrznych jakichś bodźców, że ktoś tobie mówi, tak, zrelaksuj się, zrób to, zrób to, podążaj za moim głosem. Nie, ty usłysz ciszę. Usłysz ciszę. Usłysz siebie, siebie prawdziwego z twojego wnętrza. Możesz to praktykować wiele razy. Najważniejsze, spróbuj. Jeżeli chcesz, a nie masz cierpliwości, spróbuj choćby na chwilę, choćby na jedną minutkę. Usiądź, usiądź wygodnie, zamknij oczy. Spróbuj odciąć się od zewnętrznych czynników. Spróbuj odciąć się od myśli i odczuć siebie. Siebie prawdziwego. Dziękuję serdecznie. To tak z rozpoczęciem wiosny. Niech takie usłyszenie ciszy wyciszy każdego i podpowie mu, co dla niego najlepsze. Oczywiście również tobie. Zrób to i odczuj lekkość, odczuj, poczuj to, czego potrzebujesz. Poczuj to, kim jesteś naprawdę. Poczuj to.
Dziękuję serdecznie i z całego serca pozdrawiam Ciebie. Gosia Król, Kolorowy Horyzont.